Witam i zapraszam na drugą część audiobooka tworzonego na podstawie dwóch publikacji pani Joanny Lamparskiej. W tym tygodniu Zamkowe tajemnice, fragment Gorzanów, Madonna i wampiry. Roku pańskiego tysiąc sześćset sześćdziesiątego czwartego wszystko okryło się czernią. Jaśnie i wysoko urodzona Maria Maksymiliana hrabina von Herberstein, pani na Gorzanowie, opuściła świat żywych. Ciało umyto, poddano sekcji, zabalsamowano, następnie ponownie umyto i ubrano w habit z karmelickim szkaplerzem. Wszystko odbyło się przy dźwiękach bardzo żałobnych trenów. Kiedy chór zaśpiewał na kilka głosów psalm de profundi clamavi, hrabinę owinięto czarnym całunem i położono na trzech czarnych poduszkach w wybijanej czarną materią trumnie. Ubrana na czarno służba wyniosła panią na wóz zaprzężony w sześć koni ubranych do samej ziemi w czerń. Towarzyszyło im dwudziestu czterech czarnych mężczyzn. Był koniec marca i wiosenna zieleń powoli rodziła się do życia. Wśród kiełkujących krokusów cicho szedł kondukt. Posuwał się tak wolno, że z trudem zauważono ruch. Obawiano się, aby dusza zmarłej nadążała za ciałem. Cały kościół i hrabiowską lożę przykryto czernią. Żadna ławka, ołtarz czy klęcznik nie mogły cieszyć kolorami. Okna zostały szczelnie zasłonięte. Dopiero kiedy żaden, nawet najmniejszy promyk słońca nie przeszkadzał zmarłej, jej mąż pozwolił rozświetlić czerń kaplicy setkami białych, zapalonych świec, które ustawiono wszędzie tam, gdzie tylko się dało. Przez cały tydzień odprawiano nad ciałem Marii msze święte, a chór śpiewał żałobne pieśni. Jej pogrzeb może wydać się nieco teatralny, ale tak wtedy żegnano zmarłych. Prawie bez przerwy biły dzwony. W Gorzanowie zebrało się ponad tysiąc osób, a biednym rozdawano jałmużnę i chleb. W tysiąc sześćset sześćdziesiątym czwartym roku w Wiedniu, Pradze, Brnie, Nysie i Ratyzbonie odprawiano za spokój zmarłej ponad sześćset mszy świętych. Największy smutek zagościł jednak w Gorzanowie, gdzie hrabina mieszkała. Nawet dziś, co mnie zawsze dziwi, w Gorzanowie gości trudny do uchwycenia smutek. Może to przez wielką bryłę pałacu, pustego i potwornie zniszczonego? Jego początki sięgają szesnastego wieku. Wcześniej jednak stał tu niewielki gród. Przez pobliską przełęcz mielnicką biegł szlak bursztynowy. Przez wiele lat okoliczne dobra należały do potężnych rodzin Ratschinów i Moschenów. W trakcie wojny trzydziestoletniej opowiedzieli się jednak po niewłaściwej, to znaczy reformacji stronie i stracili cały majątek. W tysiąc sześćset dwudziestym czwartym roku skonfiskowane mienie kupił pochodzący z Tyrolu Hans Arbogast von Annenberg, wysoki urzędnik cesarski. Panna Maria Maksymiliana, której wyprawiono tak wspaniały pogrzeb, była jego córką. Ona też wniosła w wianie mężowi Fryderykowi von Herbersteinowi Gorzanów. Od tego mariażu rodzina Herbersteinów miała nieprzerwanie rządzić na tych ziemiach aż do dwudziestego wieku, kiedy to w latach trzydziestych ich majątek przejęły władze Bystrzycy Kłodzkiej. Herbersteinowie nadali miejscowości nazwę Grafensdorf. Rodowa opowieść mówi o drewnianym pługu, który hrabiowie mieli przywieźć ze sobą do Gorzanowa i ukryć w skarbcu.
Legenda głosi, że niegdyś pewien chłop, orząc ziemię, wykopał wielki diament. Zamiast go sprzedać, podarował klejnot cesarzowi. W zamian uzyskał tytuł hrabiowski. Od tej legendy pochodzi nazwisko Herberstein. Jest to gra słów einen Herbenstein. Mimo wspaniałej rodowej historii austriaccy arystokraci zaczęli panowanie w Gorzanowie od wymuszenia pańszczyzny. Był to ciężki okres dla całej okolicy. Uciskani wysoką pańszczyzną chłopi zaczęli się buntować przeciwko panom. Herbersteinowie nie ustępowali i doszło w końcu do otwartej wojny. W okolicznych wsiach rozkwaterowano wojsko, a chłopi utworzyli swoje oddziały. Z Gorzanowa w tym czasie uciekło prawie trzy czwarte mieszkańców. Ugodę zawarto dopiero w tysiąc sześćset osiemdziesiątym czwartym roku, a losowi i hrabiemu pomogła szalejąca w okolicy zaraza, która ostatecznie spacyfikowała chłopów. Pałac w Gorzanowie powstał w tysiąc pięćset siedemdziesiątym trzecim roku. Miał sto dwadzieścia komnat. Ogromny park wypełniały altany i fontanny. Wystarczy spojrzeć na spis. Budynek balowy, tor jeździecki, bażanciarnia, ptaszarnia, bielarnia, miejsce do robienia wina, duży ogród ozdobny, staw meluzyny, nyfomeum, grota, magiczna brama do przyszłości. Ona jedna została do dzisiaj w parku. Z zewnątrz skromny budyneczek, w środku porażał bogactwem rzeźb i zdobień. Ściany obłożono tufem wulkanicznym, nagie boginki uciekały przed satyrami, antyczni bogowie pochmurnie patrzyli na gości. Szumiała woda w malutkich fontannach, światło delikatnie przenikało do wnętrza, niemal jak w greckiej świątyni. Ten starożytny pawilon powstał w tysiąc sześćset pięćdziesiątym trzecim roku. Przy budowie wzorowano się prawdopodobnie na podobnych obiektach koło letniego pałacu cesarza pod Wiedniem. Ogromne rzeźby w środku, a także niezwykle, niezwykły przepych ozdób sprawiały, że pawilon odwiedzało mnóstwo ludzi. Niektórzy nawet lubili się tu kąpać. Goście godzinami kontemplowali setki szczegółów zebranych w jednym, w sumie niewielkim pomieszczeniu. Jeszcze dziś resztki nymfeum pomagają wyobrazić sobie, jak piękne musiało to być miejsce. Prowadziła do niego dróżka wzdłuż murków, za którymi po obu stronach rosły sady. Tuż za altaną natomiast stał budyneczek przeznaczony do gry w kule. Niestety obecnie schronienie mitycznych gości jest przerażającą smutną ruiną. Zamiast Herkulesa i Plutona można tu znaleźć szczątki ich wielkich stojących w niszach rzeźb i kawałki dawnej sztukaterii. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku usiłowali te resztki odłupać złodzieje, na szczęście jednak nie zdążyli. Najpiękniejsze dni Gorzanów przeżył w dziewiętnastym wieku. Wtedy w rezydencji zaczął funkcjonować teatr. Utrzymywany był z funduszy zamkowych, a na pomysł jego stworzenia wpadł kolejny z Herbersteinów, hrabia Hieronim. Teatr dawał trzy przedstawienia tygodniowo. Od maja do września grano w ogrodzie, jesienią wszystko przenosiło się do pałacu.
Trupa aktorska składała się z dziesięciu do dwunastu zawodowych aktorów sprowadzonych między innymi z Francji i z Włoch. Na scenie tego teatru zadebiutował w tysiąc osiemset szesnastym roku Karl von Holtey, wybitny niemiecki pisarz, aktor i polonofil. Później przez rok prowadził pałacowy teatr. Scena zajmowała połowę widowni, opowiada Robert Duma z Towarzystwa Miłośników Gorzanowa. Jako oświetlenie sceny stosowano świece łojowe, łój w blaszanych lampionach. Jako maszyny do burzy i podobnych odgłosów wykorzystywano starą austriacką kulę armatnią, a w uzyskiwanych efektów dźwiękowych, na przykład strzałów armatnich lub grzmotów, pomagali, spro-, pomagali sprowadzani bezpośrednio z Wiednia mistrzowie od fajerwerków. Teatr Gorzanowski słynął w całej okolicy. Wystawiono tu Szekspira, Schillera, Goethego. Publiczność składała się z elity zamieszkującej w hrabstwie kłodzkim, a także oficerów, którzy odpoczywali tu po polowaniach. Ludność miejscowa miała prawo wstępu tylko w ubraniach ludowych, a służbie wolno było podglądać aktorów wyłącznie na stojąco i w przejściach. Statystowali przeszkoleni mieszkańcy wsi. Hrabia potrafi wydać na teatr ponad pięć tysięcy marek w ciągu roku. Podczas spektakli widzowie deklam-, delektowali się nie tylko winami, ale też i pyszną wodą mineralną, której źródła odkryto tu w dziewiętnastym wieku. Nazwano ją Złotą Kaczką i oprócz zamku był to drugi skarb Gorzanowa. W tym samym czasie pałac mogli już zwiedzać turyści. Wiele mówiono o zgromadzonych w rezydencji dziełach sztuki. Poza tym wkrótce Gorzanów zasłynął swoją kolejną atrakcją – misteriami pasyjnymi. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku pod gorzanowskim pałacem zebrało się pięć tysięcy wiernych. Wszyscy przyjechali zobaczyć Jezusa. Misteria zaczynały się wcześnie rano o czwartej. Tylko Zbawcę i jego matkę grali zawodowi, yy, aktorzy. W rolę Judasza wcielał się sam reżyser, dyrektor Teatru Zdrojowego w Lądku. Wspomagali go aktorzy amatorzy z Gorzanowa. Sława gorzanowskich pasji była tak wielka, że opisywano je chętnie w całej ówczesnej prasie, a po Europie krążyły widokówki z bohaterami przedstawienia. Z dniem dojścia Hitlera do władzy misteria zostały zakazane. Na starych zdjęciach widać, jak sędziwa już aktorka, która niegdyś odtwarzała rolę Marii Magdaleny, opuszcza w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku wieś, ciągnąc za sobą tobołki. Po wojnie wszystko przepadło. Zaginęły obrazy, meble, biblioteka, a w części majątku urządzono prywatne mieszkania. Jednak większość obiektu stoi od tamtego czasu pusta i czeka na właściciela. Gorzanów przytłacza swoją wielkością. Tysiące brudnych i zabłoconych zakamarków straszy przyjezdnych. Ściany są ponure i smutne, dziedziniec zaniedbany, park zarośnięty, altanka rozwleczona. Robert Duma z Towarzystwa Miłośników Gorzanowa uratował obelisk wystawiony psu.
Pomniczek leżał zarośnięty i nikt nie domyślał się, co za cudo kryje się pod trawą. Robert kocha zresztą pałac ponad wszystko. Zna w nim każdy zakątek i każdy centymetr podziemi. A podziemia te kryją wiele tajemnic. Zamurowane korytarze, nie mające końca tunele. W Gorzanowie opowiadają o niemieckim transporcie, który zaginął pod koniec wojny w okolicy Dębowej Góry. Do dzisiaj można znaleźć tam dziwne wyrobiska i miejsca, gdzie zapadła się ziemia. Nad wszystkim czuwa tajemniczy wampir, którego podobizna znajduje się nad wejściem do gorzanowskiego zamku. Herbersteinowie przybyli ze Styrii, krainy wampirów i upiorów. Czy przywieźli ze sobą stare wierzenia, czy coś więcej? W okolicy pojawiają się przecież przeźroczyste postacie, na przykład duch ostatniego pustelnika, który niegdyś strzegł kapliczki świętego Antoniego na zboczu Dębowej Góry. Tuż obok kapliczki znajdował się niewielki drewniany domek, mieszkanie pustelników i opiekunów kapliczki. Jak wynika z inwentarza pustelni sporządzonego w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku, w domku rzeczywiście było niewiele sprzętów. Pokój mieszkalny, jeden drewniany stół, jedna ławka, jedna lampka olejna, cztery okiennice, spiżarnia, jedna stara drewniana szafka na żywność, na piętrze jedna szafa, jedno stare drewniane używane łóżko, jeden stary czarny świecznik i jeden bijący zegar. Domek został zniszczony po wojnie, kaplica ocalała. Kiedy staniecie przed tym opustoszałym dziś miejscem, pamiętajcie, że jeszcze na początku poprzedniego wieku zbierały się tu w niedzielę tysiące ludzi. Do Gorzanowa najłatwiej dostać się pociągiem albo autobusem z Kłodzka bądź Bystrzycy Kłodzkiej. Jeżeli jedziecie samochodem, to na trasie Wrocław-Kudowa znajduje się drogowskaz do Gorzanowa. Pałac jest ogromny, widać go z daleka, ponieważ jest jednak własnością prywatną, nie można go zwiedzać. Warto za to pospacerować po parku i zajrzeć do pawilonu. W samej miejscowości wybierzcie się do kapliczki świętego Antoniego, w pobliżu której stoi figura świętego Onufrego. Onufry, syn perskiego władcy, przez sześćdziesiąt lat wiódł pustelniczy żywot. Żywił się daktylami, a każdej niedzieli anioł przynosił mu komunię świętą. Święty Onufry wzbudzał podziw u innych pustelników i był dla nich wzorem. Może dlatego jego figura stała koło pustelni gorzanowskiej. Więcej o świętym Onufrym w rozdziale Skamienieli święci w moim przewodniku Sudety Środkowe po obu stronach granicy. Z góry, gdzie stoi kaplica świętego Antoniego, rozciąga się przepiękny widok na cały Gorzanów. Najprostsza droga. Znajdźcie stację kolejową, stańcie na peronie tyłem do budynku stacji, a następnie kierujcie się w lewo wzdłuż torów. Jest tam zresztą dróżka. Po kilkudziesięciu metrach zobaczycie zamknięty przejazd kolejowy, a po drugiej stronie torów samotne gospodarstwo. Obok dołu biegnie w górę szlak, nim dojdziecie po kolejnych kilkudziesięciu metrach do świętego Onufrego, piety i kaplicy. Do przejazdu można też dojechać samochodem Aleją Lipową od strony wsi, o drogę jednak najlepiej zapytać w tak zwanym centrum, czyli w sklepie. Obok kaplicy biegnie zielony szlak z Gorzanowa na Wapniarkę, dalej na Przełęcz Mielnicką do Piotrowic, gdzie łączy się z żółtym szlakiem prowadzącym do Przełęczy Puchaczówka.
W kaplicy świętego Antoniego odbywają się w lecie msze święte w niedzielę, w niedzielne popołudnia. Przed wyjazdem do Gorzanowa warto zajrzeć na stronę Towarzystwa Miłośników Gorzanowa w w w kropka t m g kropka bystrzyca kropka p l. W okolicy znajdują się ruiny dworu w Starej Łomnicy, której część niegdyś należała do Herbersteinów. W Starej Łomnicy w czasie rozbudowy Gorzanowskiego Parku założono bażanciarnię. Obie miejscowości łączyła aleja spacerowa. W pobliskim Starym Waliszowie na cmentarzu znajduje się grób Filipka, najsławniejszego dwudziestowiecznego jasnowidza Dolnego Śląska. Filipek jest postacią legendą, podobnie jak cała wieś pochodził z Ukrainy. Trafnie przewidział powódź w dziewięćdziesiątym siódmym roku. Przyszłość przepowiadał jednak tylko tym, których wybrał. Tłumy pod jego chatą potrafiły czekać po kilka dni na jego radę. Do tej pory, zmarł przed kilku laty, wiele osób przynosi na jego grób świeże kwiaty. Do Gorzanowa można w tej chwili dojechać linią Kolei Dolnośląskich i wysiąść na czynnym dworcu w Gorzanowie.